Jeśli czytamy różne wypowiedzi czy różne teksty, chociażby gdy chodzi o III Rzeszę i narodowy socjalizm, nie mówiąc już o komunizmie, no to są rzeczy wstrząsające. I taka może ciekawostka, gdy chodzi o komunizm, to jest Lew Trocki, pierwszy podręcznik etyki marksistowskiej komunistycznej, to jest rok 1938, Lew Trocki i jego książka Ich moralność i nasza. I w tej książce bardzo precyzyjnie Lew Trocki, twórca Armii Czerwonej, on określa zasady moralne, jakie powinny być promowane przez komunizm. I on podaje w tej książce swoją wizję moralności rewolucyjnej.
Ale trzeba mieć tupet, żeby coś takiego napisać, prawda?
To jest książka bardzo przekonująca, prorocza wręcz.
To ja nie wątpię, że ona jest przekonująca.
Trocki pięknym językiem opisuje nowy świat, że
Ale jednak to wychodzi z jego umysłu, więc trzeba mieć poczucie, że ma się prawo napisać coś takiego.
tak, ale tego rodzaju teksty, że tak powiem, one przekonywały tysiące adeptów. To były wizje wręcz takie mesjanistyczne nowego świata, który nadejdzie.